Zaczęło się. Spekulacje na temat DJI Mini 4 Pro zaczęły wyskakiwać na YouTubie, dlatego postanowiłem zgłębić temat. Co już wiemy, czego nowego możemy się spodziewać oraz kiedy premiera? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w tym filmie, dlatego nie przedłużam i zaczynamy. DJI Mini 3 Pro jest na rynku już od kilkunastu miesięcy, dlatego można się spodziewać, że niebawem pojawi się jego następca. Z takimi informacjami przyszedł Jasper Ellens, który na swoim Twitterze, teraz już X, opublikował zdjęcia nowego, rzekomego Mini 4 Pro. Jasper już w przeszłości publikował przecieki odnośnie innych dronów, które później okazały się prawdą, dlatego śmiem twierdzić, że teraz te informacje również są prawdziwe. Na pierwszy rzut oka widać, że w Mini 4 Pro zastosowano inne czujniki omijania przeszkód, podobno jak w Air 3, które mają większy kąt widzenia i ustawiono je pod innym kątem niż w Mini 3 Pro. Dlatego uważam, że Mini 4 Pro będzie wyposażony w system omijania przeszkód, czyli APAS, który działa w każdym kierunku. Jeśli chodzi o kamerę, to wydaje mi się, że nie będzie ona znacznie ulepszona. Już w Mini 3 Pro ta jakość kamery jest bardzo dobra, zresztą możecie zobaczyć recenzję i sami się przekonać. O tutaj. Jedyne co mogą zrobić, to wydaje mi się dodanie nowych profili kolorystycznych oraz możliwości włączenia bądź wyłączenia trybu HDR. Patrząc na zdjęcie, wydaje mi się, że tryb pionowego nagrywania dalej zostanie zachowany poprzez fizyczne przestawienie kamery. Również przeglądając nagranie, które jest już dostępne w internecie, można zauważyć, że dron był testowany z aparaturą RCN2, a patrząc na zdjęcie widzimy, że Mini 4 Pro znowu uzyskał nóżki, których brakowało w 3 Mini Pro. To może oznaczać, że do nowego miniacza trafi system OcuSync 4, który gwarantuje do 20 km zasięgu. Zatem kiedy premiera? Wiele źródeł sądzi, że nastąpi ona we wrześniu, ja jednak sądzę, że premiera Mini 4 Pro nastąpi nieco później i będzie to bliżej świąt. Zresztą zróbmy spekulację, napiszcie wasze typy na datę premiery nowego DJI Mini 4 Pro. Jeśli ten temat Was zainteresował, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału. Z mojej strony to wszystko, dzięki za oglądanie i do następnego.